Siema, subskrybujcie nasz kanał.
Siema. Kanał. Po więcej. Lecimy po 10K subów.
Siema.
Teraz będziemy co tam odtłuszczać.
Otłuszczać. No mamy to.
Robimy odtłuszczaczem.
Czy to jest ten? Czy to jest na sucho, czy na mokro?
To jest na sucho.
Nie, najpierw na mokro.
To jest na sucho. Tu ma być na sucho.
Nie, najpierw musi być na mokro.
Nie, to ma być na sucho.
Ten.
I teraz
Nie, otłuszczanie się.
bierzemy wodę.
No to.
Delikatnie wody.
Tutaj.
Teraz bierzemy sobie drugi.
Jeszcze. Teraz my jesteśmy.
To musi być woda. Jak widzicie.
A co z płynem? Płynem?
A płyn już jest nałożony. To jest ten drugi. I teraz wycieramy.
I potem znowu na sucho. Kolejny raz.
I teraz sobie bierzemy papier.
No i wycieram.
Papier tu.
No i tak switch na razie.
I bierzemy papier. I czyścimy.
Bo tutaj będziemy customować. Ej, chwilka. A, dobra. Fiu. POSCA markery.
Jeszcze troszeczkę wody.
Sprawdzam. Okej, jest całkiem razie okej.
Ej, gdzie jest ta druga? A tu. Przepraszam, pomyliłem sobie co. I sobie tu trochę wody jeszcze. Wiecie, to musi być dokładnie.
Żebyś to nie zepsuło nam markerów. Ty robisz napis, a ja ten. A ja rysuję...
Nie, ja chcę narysować kształt.
No tak, ty ten.
Wiesz, co bym myślał? Seba.
Zobaczcie. Zobaczcie, taki jest mój. A taki tutaj, robiliśmy głosowanie wcześniej za kamerą, ale...
Patrzcie, co ja bym powiedział. Tu dam taki tu motyw, że tu prosta żółta linia i pomalujemy i tu niebieska. I potem sobie napiszemy tu Fortnite. I potem jakiegoś mi się namalujemy. Co ty na to?
Okej.
I zaczynamy.
Chociaż to jest mój switch.
No ale zaczynamy.
Nie, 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 nie. Może...
Chcesz ty tą prostą linię zrobić?
Nie, chwilka. Może zrobimy to jeszcze pod tym? No to zrobimy bananka.
No, może być.
Mrożonego.
Ale już zaczynam taką linię robić.
Okej, mogę?
Chcesz ty? To ja przejmę kamerę.
Tak.
Jak widzicie, to nie jest najlepsza jakość, ale się staramy.
Okej. Tak. Dobra. Hop, no. Okej.
Przesuń rękę.
Tutaj Kustomizacja mojego...
Mogę to wyrzucić? Co to jest? Co to jest? To. Mogę to wyrzucić?
Tak.
Co?
Tak.
Tak?
Ale wujek, nie przeszkadzaj nam.
Daj, ja to resztę zrobię.
Mhm. Pierwszą linię. Mam kamerę.
Czy na tęczowo to robimy?
Na tęczowo.
Tak.
Tak. Tutaj już zrobiłem kreskę początkową.
Jak robimy coś źle, piszcie w komentarzach.
Chociaż może usuną, raczej nam usuną komentarze od YouTube'a.
Kij z tym.
No kiś.
A to się powinno lepiej pokrywać. Czekaj, sprawdzę.
Uuu, idealne do usuwania błędów.
Czekajcie.
A może zrób wciśnięcia, wciskaj.
A, faktycznie.
Bo to są markery profesjonalne POSCA. Odsuń rękę.
I mamy tu.
Ja tutaj będę trzymał.
My za dobrze nie malujemy. To jest nasz pierwszy projekt, więc rozumiecie.
No, jeśli brzydko to wygląda, no to nie nasza wina, tylko po prostu wina tego, że to jest, że dopiero dzisiaj on dostał markery.
Teraz idę sobie po niebieską kredkę. Mamy niebieską.
No, to jest marker.
Przepraszam, marker. I se
Trzymam ci. Ja ci trzymam.
tu na dole.
Mam nadzieję, że tego nie będę żałował ze swoim Switchem. Mati, nie musisz trzymać. Ja trzymam. Kurde, Mati.
Co?
Tutaj to zamalujesz. Niech to.
I co? Lampa się będzie świecić.
Tutaj z tej strony, prawda? Tak z boku tutaj.
Ale tu to ma być sam projekt, wiesz, o co mi chodzi.
No tak.
I co na środku? A na tęczowo to miało być, zapomniałem.
Mhm. Tak.
I zielony motyw. Dyn, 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 dyn.
Dym, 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 dym. Mamy tutaj głośniczek, jakby co? Jakby się nam się nudziło. Mam iść po Switcha?
Może po switchach skastomujemy. Albo nie. Bo dok nie jest drogi.
No tak.
Dok można nowego kupić. Cicho.
Muszę jakoś
Idź, Bartek, bo cię zabiję.
to odstawić.
Idź, proszę, idź.
Bartek, odejdź.
To jest nasz kuzyn, idź.
Mój brat. Au! Bartek!
Ja nic nie robię.
Dobra, Bartek, możesz przynieść...
Przybieżeli do
No, dobra, idź po Switcha, okej?
Nie, nie będę iść. Zaraz pójdziemy.
Mhm. Zrobimy to... Ej, chwilka, nie trzeba robić przerw. Tutaj nie trzeba robić cięć. Normalnie jest tutaj przycisk, dobra.
Debil.
Bartek!
Robię zielony, to zielony.
To inaczej wygląda na żywo, jakby to jest troszkę jaśniejsze. To znaczy, to jest troszkę ciemniejsze niż w kamerze, prawda, Mati?
No. Pokaż, jak to wygląda. Ładnie.
Sebek?
No Bartek, odejdź.
Nie chcę tak YouTube.
Au! Spróbuj w dupsko. Dobra, może teraz pomarańczowy? Masz?
Nie, to nie pasuje. Albo?
Czerwony? Czerwony. Dobra, teraz ja namaluję, okej?
Czekaj, tylko dokończę jedną linię.
Uuu.
Siebie.
Mhm, mogę? Dobra, teraz ja. Okej, biorę czerwony.
Poczekaj, potrzymaj chwilę, zaraz przejdę.
Mhm. He. Tylko trzeba wstrząsnąć. Coś tam w środku lata, ale... Jakby co, to jest czerwony, nie pomarańczowy. To też jest czerwony, pomarańczowy. A to jest... To jest pomarańczowy. Wow!
Oj, przepraszam.
Dobra.
Czekaj, nie, to tutaj nie pasuje.
To gdzie tutaj?
Czekaj, to chyba już... No, tu. Przybliżenie.
Mam nadzieję, że wam się fajnie ogląda.
No jak chcecie, no to możecie sobie przyspieszyć.
No.
Okej.
Może wam zapauzujemy może i mi potem pokażemy, jak będzie już gotowe. Co wy na to?
Nie.
Nie?
Dobra.
Cięcie robimy.
Nie, nie robimy. A, cięcie, żebyś wziąć Switcha i muzykę. Dobra.
Nara.
Dobra, mamy tutaj muzykę, włączamy. Oczywiście bez praw. Tutaj leci. Z tego. Tutaj kusi. No co? <laughs> Dobra. Bartek, cicho. Właśnie tego Switcha. Właśnie ten. To jest dok od mojego Switcha tego.
Po 20 tysięcy like customujemy Switcha.
Tak, samego. Czyli tego. Czy twojego, Mati?
Nie mojego.
Mojego? Ja tutaj popełniliśmy wcześniej błąd, tak, który jest niepotrzebny, ale...
Du, du, du.
Daj, teraz ja, teraz ja. Złap.
Zaraz się przełączamy, tylko jedną rzecz namaluję jeszcze.
Muzyka bez praw autorskich na szczęście. Fajne, Mati? Fajna muzyka? Bardzo znana w internecie. Ja będę musiał podświetlić to, kurde. To. Żebyś tam nie malowało się, okej?
Czemu? To można malować.
Nie, lepiej żebyś to było normalnie, nie zamalowane. Może to zrobię na brązowo.
Bartek, odejdź! Stop, strasznie. Okej, daj. Masz kamerę?
To jest mega brzydkie, więc próbuję to lepiej.
Seba, weź do mnie zadzwoń.
Nie mogę tak. Musiał to podgłośnić.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out.
Wymieniamy teraz się.
Okej.
Ale tu jest ładnie jakoś.
Haven't seen you in
No tak.
Ja muszę teraz, żeby to ładnie wyglądało.
seasons, but all I hear is your voice.
Muszę to zamalować. Okej. Ale tylko.
I know my limits. You can break me down, but I'll
No nie, nie ruszaj.
No właśnie to chcę zamalować, słyszysz?
stay till the finish line.
Czekam na lepszy pomysł. Mogę ja ci tu
And I've been counting
Nie, nie, nie ma.
zamaluj tu ładne logo.
minutes for quite some time now, just to see you again.
No właśnie to robię.
And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been finding ways to get away, to see you again, see you again.
Cicho bądź. Cicho.
We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too
Robimy
Ładny custom,
broken.
teraz jeszcze inny kolor.
co nie?
I know I'm not always strong.
Robię teraz biały, no i w połączeniu z...
And I've been counting days to get away, to see you again, see you again.
To jest jaki? Złoty. Biały i złoty. Okej.
Been
Będzie. Można po nim wstrząsnąć?
See you again.
See you again.
Dobra już.
Już to coraz lepiej wygląda. Ok, teraz biały.
Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got
Te napisy.
No też, Bartek, ale odejdź.
history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah.
Fajną muzykę macie. Co to za muzyka?
Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
Bez praw autorskich do live'ów. Tu sobie znalazłem w internecie.
I'm sorry for all the pain.
Ale bardzo fajna. A jak ona się nazywa?
Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the
Nie znam nazwy.
Już to lubię.
pain. I'm sorry.
Muzyka bez prawa autorskiego.
Naprawdę jesteście niezadowoleni z
Ale
Upptäck
Mikołaja?
ten był na początku to
framtidens matlagning.
Okay.
właśnie
No i dobra.
Siemens induktionshäll med inbyggd
Teraz muszę
Spoko było.
köksfläkt.
na...
Ciocia, jeżeli to są kobieta, to nie nagrywanie.
För utmärkta resultat utan störande matos.
jest tak muzyka.
Siemens hushållsapparater.
Ja. No nie, coś się stało. To. Chwileczka.
Chwileczkę.
Coś się stało.
O.
31 minut pracujemy.
Tu piszesz.
Tutaj Nintendo Switch. Nintendo. Tutaj może
Wersja coś zrobię.
Włosy.
Dokończysz napis, to ja trochę porobię tu.
Dobra.
Teraz ja. Wymieniamy się. Ale no ładnie.
Uuu, coraz lepiej to wygląda. Takie ładne kolory.
Może tutaj zielony tak wleci.
Uuu, tak! Takie kreski pewne. Mhm. Tak, to będzie dobre. Mam nadzieję, że sam koniec będzie piękny.
Ale to ładnie wyglądało.
No, teraz pryśniecie się farby. Markera. Nie zwracajcie uwagi na tło, bo moja ciocia coś tam, nasza ciocia coś tam pracuje, prawda? Co tam robi? Okej.
We're dreaming in the dark. We are nothing more
Kurde, pobrudziłem się. Kurde, zepsułem.
No.
Zaraz naprawię.
Znowu. Ale może być, tak będzie. A co mi tam?
Spoko, zaraz lepiej to dołożę. To był jaki to był kolor? Ten?
Nie. To był...
Chyba ten.
Czekaj.
Patrz.
Nie, to nie ten. Czekaj, patrz. To tak jak jest. Gdzie jest? O, to jest ten.
Który?
Ten.
Ten?
Mhm. Tak.
You should take it slow.
W. I. C. C.
Ej, to moje.
Okej, teraz ja.
Czekaj.
Taką mam nadzieję. Ale nie, nie
A schowaj rękę.
Okej.
Do góry trochę. Żeby mniej.
Mhm. Przynajmniej ten. Widać, że my to robimy z pewną ręką, prawda? Ale to gra w rytm muzyki. Totalnie.
Tu, czekajcie.
Dobra, mogę? Poprawka.
Kurde, tam musi być już.
Dobra, to nie ten. Okej, daj. Okej, teraz może...
Mi się wydaje, że to jest już gotowe.
Nie, jeszcze nie. Chwila. Jeszcze może taki kilka. O. Wyginąłem jeszcze. Tutaj pasuje? Zrobić cały zamalowany.
Mi się wydaje, że ostatni motyw i gotowe.
I jeszcze tutaj pod spodem napiszemy Fortnite.
Nie, nie pisz Fortnite.
Za ten pierwszy cały temat zepsuję.
No.
Dostaniecie też ten. Katastymacji.
Pokaż mi to.
Jak
Dowalimy tu jeszcze. Tu.
U.
No.
No, polski.
Co?
No to prawda. Ale nagrywamy na YouTube'a też.
Mm.
Żebyśmy mieli z tego, żebyśmy to zapamiętali.
Tu jedna pompka.
Tak.
Przecież jakiś makijaż malował.
Czujesz historię?
No, bo moja siostra się dużo maluje, to ten. To ma też...
Patrz, tutaj są niedoskonałości.
Zaraz to poprawię.
<laughs> Ubrudziłem sobie palec.
Złapiesz, potrzymasz na chwilkę?
Po co?
Muszę iść do łazienki.
Do toalety?
Chodzi o palec.
Już. Mi się wydaje, że motyw jest gotowy. La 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 li lu. Ray ray kaka lay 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 la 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 la. Ra ku ka ku t ta tu ti nu nu nu. Tak się prezentuje. Postawimy to. Tu prawie koniec, patrzcie. Ładnie. Ja następny raz nie dodajcie tego koloru, róbcie z tej stylizacji, bo to jest ładniejsze. A to jest nasz pierwszy raz. Będziemy jutro odcinek malowanie butów.
Tak.
To kończymy?
No, jeszcze tylko jedną rzecz.
Nie, to jest chyba gotowe.
Mały jeszcze malutki szkopuł.
Co?
Tutaj domaluję pada.
No, no.
Dobra. Pora się zabrać do roboty. Numer po pierwsze. Musimy się znaleźć czarny, czarny, czarny. To jest ten?
Patrzcie ze screenem.
Patrz, tak, to jest czarny. O kurde, farba spływa. Spływa.
Gdzie?
Tutaj. Ale to kurde zrobimy za chwilę. Naprawimy. To jest zielony. Dobra, ten kolor. Nie, czarny mu to nie pasuje. Może tak. Fiolet. Czy ulubiony kolor mojego ulubionego youtubera?
Jaki?
Lis. Nie śmiejcie się.
Co to jest?
No pad.
Kiedy tak pad wygląda?
Tak wyglądają pady do PS-a. Mniej więcej.
No ja. Trzeba, no ale to może na czerwoną. Nie dawaj na label. Trzeba dawaj lesy na kolorowo.
Seba, może biały. Seba, może biały daj tu. Pomiędzy tym. Mogę dać? Biały pomiędzy tymi. Będę mógł dać. Pod sam koniec.
Nie, Bartek.
Samu.
To jest czarny.
A no widzisz, to musi być.
Bartek, cicho.
Widzisz? Jest takie
Mam.
rozdzielenie. Właśnie chcę to połączyć.
Bez kiedy, po prostu to jest zabawa.
Ty to powinien dać.
Czy dokładnie.
Chyba jest pięknie.
No i kółek tutaj.
Seba, Seba, dziękuję.
Gotowe?
Tak, tylko teraz tutaj musimy wytrzeć.
Zobaczcie, jak stwierdzicie, ładnie. To my chcemy, chodź Seba, podziękować za odcinek. Było fajnie.
Tak.
No i papa.
Nara.
Essa.
Pa. I na Skórzynek chcę też podziękować.
Elo 320.